Cześć, witam Was bardzo serdecznie, jestem Madarusiek kropka p l i zagramy sobie dzisiaj w Ultima Online, tak jak obiecywałem. Dobiłem sobie czterdziesty pierwszy level. Spokojnie, jeśli będziecie grali w niego, spokojnie dobijecie go na pieskach. <laughs> No, zrobiłem taki test i dobiłem tam siedemdziesiąty level, nie? I w ogóle to wziąłem sobie skille mentala, żeby było trochę ciekawiej. Zrobiłem sobie już E Q, żeby nie było. I w ogóle to... No, to idziemy expić. To, te konie dopiero o siedem pięć można ro-, można wejść na to. Tak. Oj. Mm, aha, teleport. O. I to jest akurat francuskie, już chyba wam mówiłem. Mm. Pli, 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 pli. No, to jest to. No, powiedz, że mam konika. Mam konika. I sobie wejdziemy. Mentala wzięliśmy, szybko siatku jest. Tra, ta, ta, to jest sam. A, dobra. No dużego damage'a to nie mamy, bo nie, nie gramy na body, nie? <coughs> Ale mamy zawsze to, nie? Skille, nie? Tak. Jak zrobicie sobie E Q, no byle jakie, weźcie sobie jakieś tam tłumaczenia, nie wiem jakie wy tam chcecie, ale ja sobie nie wiem, ja sobie po prostu zobaczę na necie, co to znaczy, bo czegoś nie rozumiem, jedno słówko. Już sobie monster, to się domyślicie. O, to jest moje piękne do P V P, zapomniałem sobie zrobić do expa. piętnaście U M, a mo-, moyen, to jest po francusku, to jest, ale piękne, force, czyli siła i piętnaście U M. Wyszło mi to za ósmym razem, nie? Ale chciałem takie, chciałem takie, no do expa, nie? Ale nie wyszło mi, więc expię w tym i strasznie dużo damage, już wygrałem dwa P V P, bo jak wiecie, na tym serwerze można sobie koksić od trzydziestego levela, byle żeby sobie zrobić takie U M, że jak do dwudziestego pięćdziesiątego levela podejdziesz, to, to powiesz mu bye bye, nie? Bo już nie ma szans z sobą, nie? Oj, sobie potki weźmiemy. Oj, kur. Ale na konia, bo dedniemy, nie? Jak dednę, to jestem zły. A, dobra. Zwyczaj. Dobra, wezmę sobie czwórkę. Tak. I wchodzimy na konika, wychodzimy. I wchodzimy. No. Dzisiaj chciałbym dobić siedemdziesiąty pierwszy level. Mamy już pięćdziesiąty pierwszy. A bo to są Yangi w tym serwerze. Kurde, ale to jest głupie, że tu mi się otwiera. Mm, tu sobie wezmę. Fajnie. Pocić nie musicie za często. No, mi się bardzo serwer podoba. Nie jest za szybki.
Ale podobno to jest ultra fun. Jeśli lubicie mieć dwieście pięćdziesiąty level i koksić na serwerze, to polecam wam ten serwer, bo nie trudno się koksi i w ogóle. Ym, tak, co by wam jeszcze o tym serwerze powiedzieć? Aha, jeśli chcecie ze mną zagrać, link w opisie, w ogóle do stronki i wszystko będzie. Sorry, że tak długo nie nagrywałem, ale mam ograniczony internet i co dwudziestego szóstego mam nowy. E, przy, przychodzą mi now, no, już gigabajty mam, bo mam do dwudziestu pięciu giga, ale zamierzam sobie kupić bez ograniczeń, tak? No za swoje niestety. Sprzedaję Xboxa. I jeszcze z-, będę was zapraszał na kanał, będę jeździł z kolegą na B M X-ach, takie program, bo już się kilka trików nauczyło, nie? Ładny chłopa, sto osiemdziesiąt robię, ale się na plecy częściej wywracam. Nie no, kilka razy mi wyszło, nie? Mamy już sześćdziesiąty piąty level. Ym, pewnie zastanawiacie się, dlaczego tak szybko mówię, nie na przymule, bo yy, ludzie nie lubią oglądać długich odcinków, ale w ogóle... Mm, sorry. Może później wam pokażę, jak to wygląda to ulepszanie. No zobaczymy, bo już filmik pięć minutek. Ja to mam stoper. Mam wyświetlone tutaj w grze, ale wy tego nie widzicie. Super program. O. No, lagów za bardzo nie mam. Będę też nagrywał ym, z Lola. Tak, bo bardzo fajna gra. Jeśli ją lubicie, to możecie ze mną zagrać. Będzie takie odcinki mecz z widzami, jak już nabiorę, będę miał trochę widzów, tak. Ale ta nazwa została skopiowana z takiej gry Ultima Online, że się takie dwa D się chodziło. Ale to jest francuskie, to w ogóle ja bym to w opisach nie pisał Ultima Online, tylko Ultima Online M T dwa, żeby się z nikim nie myliło, ale w jednym już wstawiłem taką nazwę Ultima Online same, żeby z nikomu się nie, po, nie pomyliło. W ogóle takie wiecie, o co chodzi. A sorry za ten katar. No mamy siedemdziesiąt. O, widzicie, tu jest taka ramka, tu mamy H P C, jakie C H, nazwę, tu mamy procenty w ogóle, tu level, tu mamy, no taka fajnie zrobione naprawdę. O tak, już sześćdziesiąt, siedemdziesiąty trzeci, siedemdziesiąty trzeci, siedemdziesiąty czwarty.
Mm, siedem pięć? Czy będzie siedem pięć? Chyba tak, chyba tak, chyba tak. Czy zrobił to, zrobił to. Teraz tepamy się do miasta. Yy, teleport, bo tu można skille w ogóle wszystko robić w tym. Nie wiem, czy graliście kiedyś na takim serwerze o nazwie... Tak, nazwę, nazwę, nazwę ym, M T dwa, czyli Księżyc M T dwa. Ym, był to taki serwer medium, nawet nie wiem, miałem tam sto piąty level, ale go chyba zamknięto. Tak, mamy już fajny mieczyk. A jest to moja stala? Jest moja stalka, fajna, zadygista. To piętnaście U M zadygiście mi wyszło, ale to takie se. Tu nie ma akurat U M, wiecie chyba. No, no nie wiem. Wiecie co, ja może... Może, może... O kurde, ja się do złego tego miasta tepnąłem. Mm, aha, nie widzicie tutaj tych sklepów z broniami u mnie, bo ja mam coś popieprzone z klientem już. Instalowałem to i pobierałem od początku, ale się dowiedziałem, że po prostu coś nie mam tego, tego, ale mam lap i super, że mi działa w ogóle, bo kurde, sorry. Nie wiem, czy to widzieliście, takie zaskoczyło coś mi. Aha, i u kogo ulepszamy, no to... Ej, no nie mów. Czekaj, u kogo to się ulepszało? Nie, kamienie się u niej kupywało, nie? To na, na szczęście nie. To chyba będzie... będzie... Roar. No, tu mamy kamyki. Ulepszamy z kamyków, żeby nikomu się... Żeby nie musiał szukać kowala i żeby mi nie wyzywał, gdzie to kuba jest. O, mamy fajną broń na osiemdziesiąty level, tak. Może być, to wiecie, ja może wstrzymam grę. I... Aha, no to poszukam, jakby się tu tepnąć w ogóle wszystko. No to widzimy się za chwilę, nie? Cześć. Okej, jestem już po przerwie, ogarnąłem trochę E Q, bo to już nie będą takie łatwe. Please, nie zabij mnie. Tu się tepamy, nie? Ym, a to jest Atlantia. Potrzebuję dziewięćdziesiąty level. O, to chyba... Kurwa, ja pierdolę. No to chyba dzisiaj dobijemy tylko, ale to tylko dziewięćdziesiąty level, a w następnym postaramy się dobić sto dwudziesty. I to będzie tak do dwustu pięćdziesiątego levela odcinki, ale to już nie chcę nagrywać długich odcinków, bo później nikomu nie chce się nagrywać, tak? Nie chce się. Mm.
Co to jest gint, gint, groty. Weźmiemy to. Tak. O, dobra, to mamy to. A to wiecie co, to dobijemy ten dziewięćdziesiąty, nie wiem, bo czasu nie wiem, czy mam dużo. O, aha, to działa jednorazowo, tak? Jednorazowo dla upomnienia dla niektórych. Jednorazowo i to jest głupie, ale to za dużo nie kosztuje, bo tu kaska leci, nie? Patrzcie, miałem siedemdziesiąt k, ale później będą takie, takie mapki, że będzie się po kilkadziesiąt, nie wiem, K K K zarabiać, ale szybko musicie to wydać, szybko. O, to mam sześć, siedem. Oj, sorki, coś mi przerwało, nie gniewajcie się na mnie. To expimy dalej, tak? Expimy, expimy. Nagrywałbym dłużej, ale szczerze, naprawdę, ale to tak naprawdę yy, mam taki głupi program i w ogóle na początku widać logo i to będzie, ten odcinek będzie się składał z dwóch odcinków, bo do dziewięćdziesiątego expimy, nie? No i to jest akurat takie głupie. Ale informuję, że odcinek będzie dwudziestego szóstego, bo dzisiaj jest dziewiętnastego, tak nagrywam dzisiaj, jest dziewiętnastego lutego i odcinek będzie dwudziestego szóstego, gdy to wrzucę. Nie gniewajcie się na mnie, naprawdę. I dziękuję za te osiem subów, osiem. Aha, będzie więcej poradników. dziewięćdziesiąty. Już kurde. Żałuję, że nie dobiję więcej. Ale może, może dobijemy. Może polecimy do tej setki, nie? Uf, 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 uf. Także ja dzisiaj, no na, nie nagrywam codziennie, ale jest już odcinek z G T A. Z G T A i teraz będzie Ultima Online, drugi odcinek, bo nie chcę mi się tego codziennie, bo dzisiaj mam bardzo dużo czasu, bardzo, bardzo, bo wiecie, że nauka to podstawa, nie? Chcę mieć dobre wykształcenie. Ale też moim marzeniem być takim sławnym youtuberem, że przynajmniej kilka tysięcy mieć subów, nie? Bo to fajnie się nagrywa. Dla mnie, ja, o, mi nie chodzi o hajs. Ja robię to, bo będzie fajnie subów, będą komentować. Dla mnie to będą takie, takie spełnienie marzeń, że w ogóle mi nie chodzi o hajs, bo po co mi, ja mam go <laughs> dużo. Więc ko- dla mnie komentujcie, jak, jak będą jeszcze lepsze komentarze, to jeszcze bardziej się ucieszę, tak? Dla mnie to jest po prostu radość nagrywać dla was. Jeśli więcej widzów, to jest jeszcze dla mnie lepsza uciecha i wiem, że będę nagrywał jeszcze częściej, bo wiecie, że chcecie to oglądać, nie?
Nie pieprzę dla hajsu, bo nie jestem gimpem. Jak to mówię. Czy mi się pomyliło, nie wiem. Nie sprzedałem się tak jak Hikari Yami, kurwa. Se nagrywa tego, a nie pozwala mu mówić tego i tego, kurwa. A, to w następnym odcinku już sobie to polepszam. No, to dzisiaj to by było na tyle. Ja wam dziękuję, że obejrzeliście. Cześć i czołem, ja byłem Manderusiek kropka p l. Podobało ci się, zostaw suba lub lajka. Najlepiej zostaw komentarz, będę odpisywał. Cześć.